Cześć. O Agnieszce Zdunek usłyszałam z telewizji śniadaniowej. Weszłam na jej stronę i tam się dowiedziałam, że robi Zielone Spotkania Kobiet. I tak się zaczęła ta moja przygoda zmieniająca <laughs> życie, muszę przyznać. Generalnie sytuacja wyglądała u mnie tak, że od kilku lat bardzo pragnęłam coś zmienić zawodowo, życiowo, znaleźć jakiś projekt, w który się zaangażuję. No ale sytuacja była na tyle relatywnie dobra, że nie wymagała <laughs> jakiejś konkretnej i szybkiej zmiany, więc chyba najtrudniej podjąć decyzję w takim momencie. Ale na szczęście pojawiła się Agnieszka. No i jej warsztaty mastermindowe i wspaniałe dziewczyny, które tam poznałam, które mi dały ogromną dawkę energii, wiary w siebie, takiego zapału do tego, że warto coś zmieniać, że warto walczyć o siebie, warto robić coś, co sprawi, że będziemy się po prostu cieszyły każdym dniem. Bo to gdzieś było moje marzenie od paru lat. Nie wiedziałam zupełnie, co chcę zmienić, ani co chcę robić, ale wiedziałam, że chcę się budzić codziennie rano, po prostu zajarana życiem, że się nowy dzień zaczyna, że jakiś kolejny fajny projekt. No i generalnie z taką mantrą i z taką nadzieją przyszłam na te spotkania. I okazało się, że faktycznie na ostatnich warsztatach, ostatnich naszych spotkaniach już wiedziałam, co chcę robić. Miałam mniej więcej zakrojony plan, jak to robić. No i teraz zaczynam, zobaczymy, gdzie ta przygoda mnie dalej zaniesie. Także jestem bardzo wdzięczna Agnieszce i dziewczynom, które spotkałam, poznałam. Myślę, że nadal będą <laughs> częścią mojego życia zawodowego, może też prywatnego. No i cóż, no, mam świadomość, że takie warsztaty są potrzebne na stałe tak naprawdę. Jak się buduje własny biznes czy swoją markę, to potrzeba takiego wsparcia na co dzień. Więc mam nadzieję, że może kiedyś jeszcze nasze drogi <laughs> z Agnieszką się skrzyżują tutaj. No i zachęcam Was, bo naprawdę warto, przygoda zmieniająca życie.